Perfect, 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 perfect. No i którą byś postrzelała? Mina. Szafeczka, szafeczka, wszystko metalowe i prycze. I buty. Chciałem zobaczyć. Trochę ciemno, nie wiem, czy coś będzie widać dobrze. Stanowisko numer cztery baterii cyplowe. I słynne uboty. A do muzeum ile wejściówka? dziesięć plus na teren, dwanaście złotych od osoby. Stron?
Gwizdek bosmański, gwizdek oficerski, pagony.
W gabinecie pielęgniarki.
Każdy z nich ma coś w rodzaju rodowodu i można o nich opowiedzieć ciekawe.
Co to jest? Aparat rentgenowski.
Państwa zapoznać z tworzonymi poświęconą patronowi naszego muzeum.
Kalkulator. Agregaty. Nie? Tylko czterysta pięćdziesiąt kilo jedne drzwi. I torpedy. Co jesz? Grochówę z chlebem zamówiliśmy sobie, zaraz zjemy. Jak grochowa wojskowa?
Mm, jeszcze pieprzu brakuje. Ale i majeranku. Więcej.
Jemy. No i co, zamiast plaży chodzimy po lesie i oglądamy ciało, działka przeciwlotnicze i armatki i muzeum. Znowu.
Ale jutro się nie ruszaj. Nie ruszaj, słyszysz mnie?
Teraz <clears throat> Olga chciała sobie postrzelać, idziemy na...
Jak? To sobie chciał? Anka?
Olga powiedziałem.
A.
Jaka Anka?
No nie wiem, coś tam.
Kto jest Anka?
Nie wiem. Nie, a to cię trzeba się zapytać.
Kto jest Anka? A to ty słyszysz takie dziwne imiona. Znaczy dziwne, normalne. Bardzo fajne. Jakoś tak dziwnie, że tak mało ludzi. Ludzie się może nie zatrzymują albo nie, nie interesują, ale to <clears throat> bardzo ciekawe muzeum, bardzo fajnie utrzymane.
Nie interesuje to.
Warto zobaczyć i przyjechać sobie po drodze, jak ktoś jedzie na Hel. Warto. Trzeba.
Wycelujemy, palec wjeżdża na język spustowy i strzelamy. Mamy tutaj dziesięć strzałów, amunicja smugowa, także będzie fajnie widać. Tak. Wtedy dopiero będziemy strzelali. Przygotowujemy się do strzału. Nie, już jest gotowy. Można strzelać.
Wow, nie było najgorzej.
No z długiej też strzelali. Tak, słabo poszło.
O, o.
dziesięć strzałów, dwie kule jak Robin Hood w jedno miejsce. No i ta ósemka.
No już nie jęcz.
Pierwszy raz. Ile ty trafiłaś?
Marudo. Wcale, bo ja nie miałam zamiaru strzelać. Mogę cię strzelić w głowę co najwyżej, <laughs> jak nie zezłościsz.
Znowu ktoś napierdziela. Były cztery karabinki do wyboru, wybrałem sobie kałacha. dziesięć strzałów, lekki odrzut. No.
I teraz do auta.
No, będzie mój obraz na ścianie wisiał, tylko muszę zakleić te ósemki i dziewiątki.
No weź to trzymaj sobie.
Już. Jedziemy teraz na Hel, już do centrum i na plażę zobaczyć. Postrzelaliśmy, pozwiedzaliśmy i wjeżdżamy do miasta Hel. Cypel. Wejście sześćdziesiąt siedem w Helu. Co tam śledzisz? Nie ma skrętu w lewo, jedziemy prosto do końca. A to jest zapasowy punkt kierowania ogniem. Nawigacja. Mieliśmy dojść do makabry dwudziestego drugiego wieku.
Nie chlap, znaczy nie rzucaj mi piasku.
Nie chlap piaskiem. Gdzie to jest ten pomnik historyczny? Tu jest morze.
Było nie zbaczać, tylko iść.
Zbaczać?
Tak, zboczyłem.
Chyba ty zboczyłaś. Co to jest? Jeszcze raz.
Cypelek, cypel.
Co to jest cypelek?
Cypel, odmiana, wiesz, takie zdrobnienie od cypel.
A co to jest cypel?
Bardziej wysunięty punkt.
Gdzie? Niestety nie ma jak się tam dalej dostać. No, niezłe działko.
I zmierzamy do portu. Tym razem na Helu. Ola, ty też zmierzasz do portu na Helu?
Tak, ostatni port.
Słucham?
Ostatni port w dniu dzisiejszym.
A Gdynia?
No to dzisiaj do Gdyni zasuwasz?
Army Bar. Jedna deseczka pomalować i idealna łódeczka. I domki. O, taki domek, nie? Fajnie, blisko.
Jak za tobą.
Każdy swój parking. osiemnasta, piątek. Ola już trochę zmęczona. Pokaż jak trochę. Jeszcze raz to zrób. Spacerujemy sobie. Chcesz jeszcze po porcie? Afrykarium? Nie.
Fokarium do Afrykarium.
Fokarium.
Już ci się miasta mieszają.
A ci nie? W porcie jak to w porcie wieje. Pod słońce. Niedobrze. I co, port jak port, nie? Początek Polski. Olbrzymie statki te kutry. Coś się szykuje dzisiaj. Coś miało być na Helu?
No, we Władysławowie kabaret.
Ale to dzisiaj?
Tak, dwudziestego szóstego.
Jak ci się podoba początek Polski?
Ładnie.
Ładny? A koniec Polski?
Gdzie byliśmy na końcu Polski? Bo to można początek i koniec uznawać.
Gdzie byliśmy na końcu Polski? W Bieszczadach gdzieś na końcu.
A to Tarnica, ale to nie był koniec, tylko to była granica. Zresztą trafiliśmy na super pogodę, więc
Zawsze trafiamy od dwóch lat na super pogodę. Powiedziałem ci, że załatwiam ci to od dwóch lat.
na pewno. Załatwiłeś mi, że mi dupa zmarzła w tym. Yy, jak jechaliśmy w Góry Świętokrzyskie. W parku miniatur.
Dobra, wystarczy, wystarczy.
To załatwiłeś mi, hmm?
A?
Tak.
Gdzie ty jesteś? Czego się cię?
Fokarium, patrz jak się...
Pokaż minę.
<laughs> No patrz jak się grub...
Pokaż minę. Ale z czego ty się cieszysz? Przecież nie chciałaś tu przyjść.
No bo patrz jak grubasy się wgrzewają.
Nie chciałaś tu przyjść. Tak jak powiedziałem, cztery foki pewnie na krzyż. I to będzie wszystko. Chodź tam do nich bliżej. Wejście piątka od osoby. I trzeba mieć bilon. Wrzuca się do automatu i otwiera się bramka. Albo można rozmienić dziesięć dwadzieścia złotych w automacie.
Żadnej małej.
Najedzone foczki?
Tak.
Najedzone foczki. O takie makabryczne obrazki, makabryczne obrazki.
Jejku, ale wiesz co, o Jezu.
Najedzone foczki niestety mało ruchome. Pięć chyba naliczyliśmy, tak?
Ludzie są okropni.
Wychodzimy do auta i wracamy do Władysławowa. Co zegar mnie oszukuje? I taka niespodzianka, nie, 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 nie niespodzianka. Jesteśmy pięć kilometrów przed Władysławowem
I pokazuje nam trz...
i trzydzieści trzy minuty w korku. Niektórzy zawracają, nie wiem po co. Plażą pewnie przejadą.
Na pewno.
No i co? dziewiętnasta dwadzieścia dziewięć, dzień się kończy, cały język, czyli półwysep. To co chcieliśmy, to zobaczyliśmy. Jeszcze pewnie jest trochę do zobaczenia, ale <clears throat> też mamy ograniczony czas. I nic, czekamy. Głodni. Jeszcze zakupy dzisiaj, może coś zjemy. I, i co? I tyle. Ola sobie przełącza programy. Jest godzina dwudziesta druga, piątek. Jutro zostaje nam jeden dzień ostatni, sobota. I odpoczywamy. Już nie ma intensywnego zwiedzania, oglądania, tylko idziemy na plażę, tak?
Mhm.
Idziemy na plażę, poleżymy sobie od powiedzmy dziewiątej, dziesiątej do szesnastej, w międzyczasie coś zjemy.
dwadzieścia trzy tysiące kroków.
dwadzieścia trzy tysiące kroków dzisiaj zrobiliśmy. Chyba dużo.
Drogi.
I no jutro wylegiwania się. I może po południu gdzieś sobie pojedziemy, podejdziemy zobaczyć, albo wypożyczymy sobie takiego, taki skuter na baterię, ten na baterię, na akumulator elektryczny i sobie pojeździmy po mieście po południu. Po obiedzie zobaczymy, jak to wyjdzie. No i w niedzielę rano, z samego rana wcześniej wstajemy i, i powrót do domu. W międzyczasie może się uda jeszcze zaczepić Sopot, jak będzie gdzie zaparkować, bo to wiadomo niedziela. A w niedzielę jest tam <clears throat> dosyć duży problem z parkowaniem. Poza tym ma być ciepło, dwadzieścia cztery stopnie, więc może być tłok i na pewno będzie. Do jutra.